Hej, tu Ania z Jungle Boogie. Dziś chciałam Wam opowiedzieć o jednej z y, moich ulubionych grup roślin, o tropikalnych epifitach. E, tropikalne, bo zamieszkują lasy tropikalne, strefy równikowej. No zresztą nie tylko, głównie spotykamy je w Ameryce Południowej, ale też niektóre w Azji czy w Australii. E, a epifity to znaczy, że są to rośliny, które e, żyją w ten sposób, że porastają pnie i gałęzie drzew. E, robią to po to, żeby no, być wyżej i e, mieć lepszy dostęp do promieni słonecznych, które w dolnych partiach dżungli są bardzo e, ograniczone. E, nie jest to jednak e, pasożytnictwo, tak jak w przypadku jemioły, więc te rośliny drzewom nie szkodzą, także nie traktujcie ich <laughs> jako pasożytów. I teraz tak, już samo to, w jaki sposób właśnie te rośliny w naturze żyją, podpowiada nam mocno, jak musimy je pielęgnować. Są to rośliny bardzo łatwe w uprawie domowej, a jednak dość specyficzne, e, więc kilku zasad trzeba przestrzegać, żeby nam ładnie w domu rosły. E, Pierwsza rzecz e, to przez to właśnie, że nie są e, zakorzenione mocno i głęboko w ziemi, to... O, Milka, mój piesek. Cześć Milka. E, Na szczęście nie, nie zjada roślin, więc... E, więc e, nie mają głęboko takich mocnych, silnych, wielkich korzeni, tylko raczej taki e, drobny system korzeniowy, który e, często wyrastają im też korzenie powietrzne e, i to wszystko bardziej ma na celu stabilizować roślinę e, i na tych, na tych gałęziach, e, więc nie ma sensu ich sadzić do jakichś e, e, głębokich, wielkich doniczek i często przesadzać. Zadowolą się mniejszym e, pojemnikiem. E, sposób, w jaki rosną, również nam e, determinuje e, ich podłoże, którego musimy użyć. Jeżeli posadzicie roślinę w podłożu takim bardzo e, ciężkim, długo utrzymującym wilgotność, e, to Milka, idź do siebie. E, to idź do siebie. Już. Do siebie. To mój pies mnie nie słucha. E, to e, korzenie e, i jeszcze będziecie je mocno podlewać, to korzenie bardzo szybko Wam zgniją i będziecie obserwować, że pędy rośliny są brązowe, miękkie, takie gumowe i bardzo szybko Wam poodpadają i roślina będzie wyglądała no nędznie albo całkowicie zginie, więc podłoże powinno być bardzo przepuszczalne i luźne, czyli jakaś lekka ziemia z domieszką keramzytu, piasku, żwirku, e, perlitu, wermikulitu. E, doskonale sprawdzą się też gotowe podłoża do storczyków. To jest bardzo dobry miks też do tych, do tych roślin, e, albo wręcz podłoża do kaktusów. I od razu tutaj Wam powiem o podlewaniu. Ja robię tak, że jak podlewam <laughs> mój gąszcz, zazwyczaj teraz w zimie o tej porze roku to było raz w tygodniu, to jedno podlewanie opuszczam dla epifitów, czyli co drugi raz je podlewam, mniej więcej co właśnie co półtora, co dwa tygodnie. I robię to w ten sposób, że <coughs> biorę sobie delikwenta nad miskę czy nad umywalkę, podlewam bardzo starannie całą powierzchnię doniczki, następnie nadmiar wody strzepuję i jeszcze wyciskam z doniczki, tak żeby nie nie został nadmiar wody w ziemi, tak? Czyli jeżeli macie na przykład w osłonce takiego epifita, to dobrze jest go z tej osłonki wyjąć i właśnie podlać nad zlewem, porządnie otrzepać i dopiero włożyć do osłonki. Jeżeli macie doniczkę z podstawką, no to należy nadmiar wody pozostały po podlewaniu wylać. Absolutnie nie dopuszczajcie do sytuacji, w której roślina stoi w wodzie, tak, pozostałej po podlewaniu i ma ciągle mokro. Zauważyliście pewnie, że te rośliny mają bardzo grube, mięsiste liście, które mają zdolność do sukulenctwa, czyli utrzymywania wody w liściach. To jest też taki ich mechanizm, no, którego używają, żeby jak korzenie właśnie szybko przesychają, no bo są na konarach, a nie w ziemi, no to roślina gromadzi sobie wodę w liściach. Stąd ten taki wygląd liści, który kojarzy Wam się być może zupełnie słusznie z sukulentami na pustyni, bo one tak samo właśnie zatrzymują w, w liściach i w łodygach wodę. Bardzo lubią, no i też dlatego to już Wam powinno podpowiedzieć, że to jest kolejny czynnik, żeby tych roślin nie przelewać, tak? Bo żadne sukulenty nie lubią nadmiaru wody. Natomiast no, jednak żyją w dżungli, więc wilgotność powietrza jest tam wysoka, więc Wy w domu też powinniście zadbać o to, żeby to było przynajmniej pięćdziesiąt procent, czyli wiecie, nawilżacz powietrza. Lubią też zraszanie i bardzo często wtedy mm, pojawiają się im dodatkowe korzenie powietrzne, tak jak na przykład możecie sobie e, zaobserwować tutaj.
Tak, tych roślin jest całkiem sporo. Tutaj Wam pokażę kilka moich ulubionych. To jest Lepidium bolivianum. Piękne, długie, w naturze oczywiście. One wszystkie w naturze tak do dziesięciu metrów nawet potrafią dorosnąć. W domu wiadomo, że takich rozmiarów nie osiągną. Ale i tak, no myślę, że ta roślina jest, jest dość imponująca. Kwitnie w lecie drobnymi, żółty, żółtymi kwiatuszkami. Jest to jedna z moich ukochanych zupełnie najbardziej roślin. Kolejny mój potworek, Epiphyllum chrysocardium. Też rośnie jak szalone. Zobaczcie, tutaj ma już nowe przyrosty. Właściwie rosło całą zimę, bez żadnego okresu spoczynku. Wielkie, pięknie powścinane, dekoracyjne liście. No i też naprawdę, jeżeli zapewnicie im właśnie te warunki, które lubią, to odwdzięczą się Wam wielkim, naprawdę fajnym wzrostem. Hoya linearis. Mm. Też bardzo ładnie rośnie. Ma też dużo nowych przyrostów, delikatne korzonki. Też bardzo, bardzo, bardzo ładna. Ja lubię najbardziej takie rośliny, które wyglądają jak włosy roszpunki. Patyczak Rhipsalis elliptica. Też bardzo fajny, <clears throat> bardzo fajny wzrost, jeszcze bardziej grube, mięsiste liście. I tutaj też jeden z moich ulubieńców, Pseudorhipsalis ramulosa Red Coral. Fajna roślinka, która jeżeli dacie ją na takie mocno jasne stanowisko, to pod koniec lata wybarwia się na czerwono i jeszcze ma takie kuleczki, jagody na pędach. A i właśnie stanowisko, bo o tym Wam jeszcze nie powiedziałam. Te rośliny będą się najlepiej czuły w jasnym świetle, ale rozproszonym, czyli nie dawajcie ich na bezpośrednie, bezpośrednio na południowy parapet, gdzie będą cały dzień zalane mocnym słońcem, bo można im poparzyć w ten sposób liście. Stanowisko jasne, no niektóre z nich sobie radzą w takim jeszcze troszkę nawet ciemniejszym, ale światło zawsze rozproszone. Ja nawożenie w okresie wegetacyjnym, czyli od wiosny do jesieni, standardowym nawozem do zielonych wedle wskazań producenta. <clears throat> Co jakiś czas trzeba oczywiście pędy umyć porządnie czy powycierać.
Jeśli chodzi o szkodniki, to właściwie jedyne, co tutaj kiedykolwiek widziałam, to wełnowce, czyli takie białe jakby kłaczki wełny, ale zazwyczaj występują, w, no jeżeli obserwujecie rośliny na bieżąco, to, to, to będziecie w stanie zareagować szybko i je od razu sobie usunąć. A tak poza tym to są to bardzo zdrowe rośliny, niekłopotliwe. Jeżeli je gdzieś tam zostawicie, czasem pojedziecie na urlop, nie podlejecie, czy o jedno gdzieś tam podlanie Wam się zapomni, to, to, to nic im nie będzie. E, najważniejsza rzecz to nie przelewać, nie przelewać, nie przelewać. I bardzo Wam polecam. No naprawdę fajne, wdzięcznie, mocno rosnące, tropikalne rośliny. E, jeżeli filmik Wam się podobał, zachęcam do subskrybowania i do oglądania kolejnych filmików. Na pewno już wkrótce pojawią się też nowe odcinki.